Kochani, bardzo króciusieńko, bo baterie już widzę, że mi się wyczerpują. Już na ostatniej nodze jestem. Dzisiaj mówię o tym, żeby przejąć władzę i odpowiedzialność za swoje życie w swoje ręce. Często słyszymy, że ktoś mówi, to jest jego wina, albo to ona mi to zrobiła, wyrządziła krzywdę. Kochani, nie ma czegoś takiego. Tak naprawdę. To my sami pozwoliliśmy na to, żeby ktoś nam tę krzywdę wyrządził, żeby ktoś coś zrobił. Albo nie powinniśmy tam w ogóle być, czy w tym związku, czy w tym miejscu, czy w tej pracy. Albo powinniśmy się z tego wycofać, kiedy jest na to czas, ok? Zmienić decyzję, bo zawsze zmian można dokonać w każdej chwili. Jeżeli w tej chwili siedzisz i słuchasz mnie i myślisz, tak, to jego wina, to przez niego i może nie daj Panie Boże, krzywdzi cię fizycznie, psychicznie czy emocjonalnie. Pamiętaj, że zawsze jest super czas na to, żeby przejąć władzę w swoje ręce i zacząć robić co innego. Wyjść, otworzyć drzwi i uciekać. <laughs> Zawsze jest ta możliwość. Nie jesteś w więzieniu, no chyba że naprawdę jesteś. To faktycznie twoje możliwości są ograniczone. Wszystko, co się dzieje, jest za naszą zgodą. Inaczej byśmy tych kroków, tych decyzji nie podjęli. Kiedy przejmiemy władzę w nasze ręce, dopiero poczujemy się dobrze, bo będziemy kierować się własnym sercem, własnym powołaniem, robić to, co czyni nas szczęśliwymi. Czy jest to łatwe? No, to też zależy od ciebie, jak do tego podejdziesz. Czy będziesz narzekać, że to jest bardzo trudne, niemożliwe, no i wtedy rzeczywiście będzie trudne i może nawet niemożliwe. Czy po prostu musisz robić, co musisz robić, bo siedzisz za kierownicą, to jest właśnie o tym mówi Myśli przy kawie moja książka. Zawsze masz tę decyzję. Albo siedzisz za kierownicą, albo jesteś pasażerem, albo w ogóle siedzisz z tyłu. Już w ogóle masz niewiele do powiedzenia. To jest decyzja, która zależy wyłącznie od ciebie. Spojrzysz na życie inaczej, wszystko zacznie toczyć się inaczej. Wiecie, tak samo jest i z naszymi politykami. Kto to by nie był. I ja wpadłam na, na ten pomysł, że jeżeli nam obiecują podczas wyborów cuda niewidy i wianki, jak to moja przyjaciółka mówi, i potem tego nie spełnią, nie wypełnią swoich y, obietnic, dlaczego nie powiedzieć im, jesteście, kochani, zwolnieni? Bom! Wyrzucić ze stanowiska. Dlaczego nie? I kiedy ktoś szuka pracownika, pracodawca słucha, słucha tych różnych i to potrafię, i tamto potrafię, co, co ta osoba stara się zaimponować temu pracodawcy. No i jeżeli zaimponuje i wypełni, to wszystko jest okej. Dostanie podwyżkę, ale jeżeli nie, to co powie pracodawca? Dziękuję, do widzenia, to były kłamstwa, tak naprawdę i, i tego, i tamtego, i niczego nie potrafisz, i po wszystkim. Więc jeżeli polityk zrobi nam taki numer, że naobiecuje, a potem się okaże, że to wszystko była bujda, też należałoby powiedzieć, dziękujemy, to były wszystko kłamstwa, nie potrafisz dopełnić tego, czy i tak wypełnić swoich obietnic, dziękuję, do widzenia i zrzucamy ze stanowiska i powołujemy następną osobę. I myślę, że ta następ-, następna osoba już by nie potrafiła kłamać, bo by wiedziała, że kłamstwa będą miały krótkie nogi. Zawsze mamy wybór. To, że było coś przez wiele lat w taki czy inny sposób, to jeszcze nie oznacza, że już zawsze musi tak być. Buziaczki, całuski, uściski <laughs> i do kolejnego razu.